No to cześć, używamy nowego statywu, zobaczymy, jak on działa. Oczywiście też sobie dałam go na tą, powiedzmy, karton, <laughs> który wcześniej nagrywałam, ale teraz za pomocą statywu. Dobra. Ja już sobie zeszyłam to. A ogólnie trochę nam wyświetlenia padają, więc miło by było, gdybyście udostępnili to do swoich tam znajomych od hobby horsingu i na przykład nie tylko. No bo trochę wyświetlenia padają. Nie wiem, co jest nie tak, ale okej. Aż tak bardzo zanudzam. <laughs> Ale dobra, uszyłam to, dokończyłam, żeby was nie nudzić. Znaczy tutaj szyłam w tą stronę. I tak, mamy już zaszyte jeden bok, więc teraz tutaj powiedzmy tak robimy. Ja sobie to zawsze tak robię, bo mi to trochę pomaga. No i bierzemy tą drugą. I tu jest technika Dark Constable, z racji na to, że ona nie używa szpilek. Czyli szpilek tutaj nie będziemy używać, ale jak chcecie, możecie sobie tu podpiąć dla ułatwienia szycia. Tu powiedzmy nazwam to zaawansowanym już szyciem, więc robimy technikę Dark Constable. Ona też to na tutorialu pokazywała swoim. Tylko tak, żeby to wszystko było równe. Potem możecie sobie tu szpilkami włożyć. Więc no, ja robię już bez szpilek i mi się ta technika sprawdza. Dobra, ja sobie siadnę tak, jak mi wygodnie. Moje skarpetki wersja psia. <laughs> Kiedyś chyba były w Rossmannie, z tego co widziałam. Nie pamiętam. Dobra, mamy. Tylko ja gdzieś zgubiłam nić, znaczy igłę. Tu jest nić. Tak. Jest. <laughs> Już jest. Jeszcze raz poprawiamy. Bo to musi być naprawdę równo, żeby to miało ręce i nogi. Dobra. Zszywamy. Zaczynam tutaj od tej krawędzi. Dzisiaj mamy w ogóle kota, ale kot jest nieaktywny. On był w poprzednim filmie, w sensie jak otwierałam statyw. I no. Może ktoś by był takimi bryloczkami zainteresowany. Bryloczki u mnie to koszt ogólnie 3 zł za sztukę, więc polecam wziąć czymś innym, bo wysyłka trochę droższa, InPostowa. Albo że OLX, to też zapraszam na OLX. Co jeszcze? Kantarki też będą, ale chyba nie na zamówienie, tylko ogólne będę robić. Możecie zdecydować, jaka rozmiarówka, czy A3 albo A4. Niech komentarze nabiją trochę, bo też komentarze powodują, że film jest bardziej wyświetlany.
Więc tak. Ogólnie mam pytanka od osóbki. Możecie oczywiście też pytanka dawać, żeby były jakieś ciekawość na tym filmie, a nie tylko szycie. Tutaj już jest pełne skupienie szycia, bo wiecie, ja nie używam szpilek i trzeba wszystko powolutku. Więc dobra, dajmy pytanka. Pytanka są od Lena Koniareczka, chyba znowu od niej. Jaka jest Twoja ulubiona maść i rasa konia lub hobby horse? U hobby horse'ów to Arab, jest to unikatowa rasa konia, a maści u hobby horse'ów to wszystko, które są takimi unikatowymi maściami. Jak widzicie, u mnie są często taranty, u mnie są często zebry. Uwielbiam też dobrze zrobione tobiano konie i wszelkie inne unikatowe, powiedzmy, maści, jak ta Sabrina na przykład. Ja tej maści nie potrafię zrobić, ale jest naprawdę cudna. U zwykłych koni rasa to hucuł, maść tobiano, bo hucuły są tobiano najczęściej. Więc no, lubię hucułki, bo są wytrzymałe. Lubię koniki polskie, bo są polskie. <laughs> Nie no, no takie. Ale też podoba mi się w ostatnim czasie połączenie na przykład Araba, ewentualnie połączenie Anglika z konikiem polskim. Naprawdę cudo. Musicie sobie sprawdzić w internecie, jak wygląda konik polski pomieszany właśnie z tymi rasami. On wygląda genialnie. Naprawdę. Tutaj już głównie robię na pętelkę, żeby to bardziej trzymało. Kończy mi się też nić. Więc no. I zaraz kolejne pytanko, tylko przewlekę nić, bo to nić to jest... Poszło. Pełne skupienie. <laughs> I dobra, kolejne pytanko. Aha, to tu powinno być. Jak dobrze, że ja robię pętelkę w taki sposób, że mogę ją potem odplątać. Czy planujesz jechać na jakieś zawody hobby horse'owe? Chociaż na najniższą kategorię skoków. No właśnie planuję, no właśnie na najniższą kategorię, ale ciężko, z racji na to, że w większości ludzi, jak planuje zawody, to jest ograniczenie. Najniższa najczęściej kategoria skoków to jest właśnie dla dzieci. Ja takie, no halo, ja mam stare kości, ja nie przeskoczę. A po drugie, ja mam takie coś, że jak wszyscy sobie skaczą i zwalą tą poprzeczkę, to jest to okej. Ale ja mam coś takiego, że ja wiem, że ja zrzucę tą poprzeczkę i ja boję się skakać. Po prostu jak ten spłoszony koń, takie na tylnych nogach. <laughs> Jadę po tej tym. Rozpędzę się, wszystko jest okej, tylko po prostu boję się, powiedzmy, przeszkody. Ja nie wiem, co ze mną jest nie tak, ale wyglądam jak ten quarter horse z SSO. <laughs> Po prostu jadę tak. <laughs> I no.
Dobra. Kolejne, więc jak będą zawody bez ograniczenia wiekowego, ja na pewno gdzieś tam będę startować i jeżeli będą w Gdańsku. Oglądasz kogoś jeszcze na YouTubie w tematyce hobby horse'ów poza Darku Niką Stable? W ostatnim czasie zaczęłam oglądać KHT Shelby się nazywa, więc Shelby, jeżeli mnie oglądasz, to ja Cię oglądam. <laughs> Ogólnie nie oglądam filmów, ale oglądam te stories. Kreatywne filmy masz. Więc sobie jeszcze ją oglądam. A tak ogólny YouTube to nie oglądam nikogo, więc no, tylko kanały hobby horse'owe. Tak, nie oglądam żadnych YouTube'ów. Oglądam bardziej TikToki. Albo że są te relakcje na te story na YouTubie. To co mi wejdzie randomowego, to oglądam. Ale głównych kanałów do oglądania tak za bardzo nie mam. Do Karoliny też wpadnę raz na jakiś czas, ale nie oglądam ją 24 na dobę, bo ja nie oglądam prawie już w ogóle YouTube'a. Ja bardziej YouTube'a słucham muzyki, niż oglądam kogoś. Nienawidzę tego psa, który tam szczeka w tle. Rudy, weź go ucisz. <laughs> Rudy sobie śpi. Więc no. Kolejne. Czy masz w hobby horsingu jakąś inspirację, na przykład jakąś znaną osobę z Finlandii? Chyba nie mam. Szczerze, nie mam. Ja w ogóle jestem teraz taki człowiek, że kiedyś może miałam inspirację, teraz już... Oj, zrobiłam ten. Teraz już nie mam tak, że się czymś inspiruję, że tworzę coś patrząc na kogoś, jak coś to robi, tylko po prostu uczę się na własnych błędach i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o inspirację, czy się kimś inspiruję, to chyba nie. W sensie, no jak ja nie oglądam YouTube'ów, ja nie oglądam prawie nic, to nie mam tam jakiegoś osoby. Chociaż mam, bardzo lubię Hobby Horse od Realistic Hobby Horse, ta dziewczyna z Rosji. Ona chyba jest z Omyska, to jest chyba, jeżeli nie pomyliłam miasta. I to jest rejon koło granicy Rosji z Kaliningradem, więc ona daleko <laughs> mieszka, bardzo daleko. Ale powiedzmy, że ją mam jako plus minus inspirację. Chociaż nie nazwałam tego tak. No i to nie Finlandia, tylko Rosja. <laughs> A z Finlandii no nie mam. Chociaż też jest jedna youtuberka, którą ja lubię oglądać, to ta, która tworzyła fajne realistyki jako tutoriale. Ale mi igła wyszczkoczyła. <laughs> Wyskoczyła mi na telefon. Dokładnie na statyw. Jak torpeda poszła. Dobra, są tu dwie. To nie było przemyślane. Ale czasami, często mam takie coś, że coś mi wyskoczy i tak poleci. Jak na przykład końcówki noża od wymiennych ostrzy. Jak sobie łamię, to mi to wystrzeliwuje. Niebezpieczne. I potem mam takie jakby, jak to się mówiło, zdjęcia z Wietnamu. <laughs> Czyli po prostu już widziałeś swoją śmierć. Nie wiem, może ktoś z Was też tak ma, że coś sobie zrobi źle, nie tak jak powinno być i macie takie po prostu wspomnienia złe. Ja mam je zbyt często, bo zbyt często mi się coś trafia, że coś mi ostrego wyskakuje. Dlatego mam tutaj małą, małą ranę. Z racji na to, że otwierając karmę dla kota z puszki, za bardzo sobie dźgnęłam się. Więc no. A my dalej zszywamy. Idziemy do pyska, czyli to najtrudniejsze, że tak to nazwę. Tak, koteł? Koteł sobie śpi. No. Zrobił, co miał zrobić, czyli się załatwić i będzie spał dalej. Więc tak. Tutaj zaczynamy. Tutaj było to łączenie dwóch pasków. Ja najczęściej bardziej polecam te łączenie tutaj pasków zrobić tutaj na plecach. Z racji na to, że one nie będzie wtedy tak widoczne. Ale dobra. Tutaj też nie będzie one chyba widoczne. A jak będzie, to aż nie tak bardzo. No, tutaj się złączyły dwa. Proszę mi się tu odczepić. I dobra, lecimy dalej. Jeśli w następnym filmiku, jak tutaj zaczniemy za chwilę kończyć, bo ja najczęściej nagrywam po 10 minut, bo mi się łatwiej i krócej filmu ładuje na YouTube'a. Mniej to czasu pożera, więc tutaj powiedzmy zrobię jeszcze ten pysk, żeby Wam pokazać tą najtrudniejszą formę, bo to jest naprawdę trudne, żeby ten pysk wyszedł powiedzmy równo, bo każdy ma zawsze z tym problem. A później zaszyję po prostu to i w następnym chyba odcinku będziemy już wypychać konia. Więc my idziemy do pyska. Tutaj będę już robić pętelki, bo mi się igła kończy i nie wiem, kiedy ona mi się zakończy.
Dobra. Więc ja sobie wymienię igłę i zaraz wrócę. Dobra, jestem. Dla Was to jest ułamek sekundy. Dla mnie to było <laughs> troszkę zabawy. Już tu zrobiłam pętelkę. Idziemy dalej. Pętelkę to po prostu zabezpieczenie nici, że jeżeli ona pęknie, to nie rozwali się wszystko dookoła. Czyli tu dalej. Chociaż nie powinna. Ale wiecie, czasami jak się konia dłużej używa, to czasami nić pójdzie. Ja mam szetana, który był najczęściej używany właśnie koniem do robienia akcesorii i jemu nici popękały. A jeszcze, że to była moja starsza praca, to poszło mu do takiego stopnia, że się dziura zrobiła w nim. Ale to moja starsza praca. A właśnie, zauważyłam, że jedna osoba na Instagramie, znaczy nie, na Facebooku, ja się zapytałam, za ile tego realistyka sprzedajesz? Jednego sprzedaję fajnego, drugiego też sprzedaję. One takie, jeszcze mam takiego konia, którego nie znam autora. Gdzie osoba nie zna autora? Ale jest to moja baza, znaczy mój koń realistyczny. No i tutaj zaczynamy tak robić. Momento. O. Tutaj złapać i strzybamy dalej. Czyli pysk najtrudniejszy. Ten najczęściej dać sobie do tyłu. To jest ten pysk górny. I hop, i hop, i hop, i hop. I nie wiem, czy wy dobrze to widzicie, <laughs> ale mi też trzeba wygodnie szyć. I tak. I tutaj pętelka.